Serdecznie zapraszamy nauczycieli, wychowawców, pedagogów, rodziców, młodzież oraz wszystkich zainteresowanych do udziału w trzeciej edycji Ogólnopolskiego Sympozjum Naukowo-Edukacyjnego Smartfon – Wyzwanie naszych czasów. Sympozjum poświęcone jest roli mediów i technologii w życiu społecznym, a szczególnie w wychowaniu młodzieży. Oto jakie m.in. tematy zaplanowane są na sympozjum. Hate, patostreaming i challenge, zmora czy szansa, z głową w ekranie? Jak nie stracić siebie? Uzależnienie i inne zagrożenia dla współczesnej młodzieży. Hikikomori, pułapka cywilizacyjna, czyli wycofanie społeczne. Pomóżmy dzieciom i młodzieży oderwać się od smartfona. Smartfon – wyzwanie naszych czasów. Miejsce sympozjum Opera Nowa, Bydgoszcz, ulica Fosza 5. 6 marca tego roku. Dostępna będzie także transmisja z konferencji. Przyjdź i zaproś innych. Więcej informacji znajdziesz na stronie smartfon-wyzwania.pl.